Cześć, witam Cię na kanale Fotografii Analogowej. Dzisiaj będzie o ciekawym aparacie. Wiadomo, że firma Mamiya słynie z wielu bardzo dobrych aparatów. Natomiast zapomina się o jej pierwszym aparacie. Pierwszym aparacie, który powstał, został wypuszczony na rynek w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym. Był to Mamiya Six, czyli klasyczny mieszek, mieszek rozkładany, ładnie się rozkłada, op, rozkładany z obiektywem z, na taśmy klasyczne typu sto dwadzieścia, robiący klasyczne zdjęcia typu sześć na sześć centymetrów. Wszystko jest klasyczne, no nie do końca. Aparat był od razu robiony jako mm, aparat y, zaawansowany. Z rzeczy, które go wyróżniają, to przede wszystkim ma dalmierz. No wiele, wiele było dalmierzy. Jak wykonywane w ogóle, znaczy jak wykonywane było ustawienie ostrości standardowe, jak jest wykonywane w aparatach takich, no, w większości aparatów ostrość ustawia się za pomocą przesuwania soczewek w obiektywie. Natomiast w niektórych aparatach, na przykład weźmy takiego <clears throat> polskiego Starta, ustawienie ostrości odbywa się za pomocą przesuwania zmiany odległości pomiędzy obiektywem a filmem. Tu, tak jak widać, tu przesuwa się obiektyw w stosunku do nieruchomego filmu. I na podobnej zasadzie jest zrobione ustawienie ostrości w tej Mamii. Pokrętło do przesuwa-, do ustawienia ostrości mamy tutaj. Mamy wyraźny dalmierz. To jest wersja czwarta. W wersji y, pierwszej, drugiej, trzeciej dalmierz nie był połączony jeszcze z wizjerem. To jest wersja czwarta z roku tysiąc dziewięćset, żeby nie, nie pomylić, czterdziestego siódmego, gdzie wizjer już był połączony z dalmierzem i tu za pomocą pokrętła z tyłu ustawiamy ostrości na plamce, która jest naprawdę bardzo dobrze widoczna. Jakbym miał porównać, wypowiedzieć się na temat dalmierzy, na których najlepiej się ustawia ostrość, na nim się ustawia świetnie ostrość. Ta plamka jest dobrze widoczna, nawet o, przy takim ostrym świetle, jak tamtej lampy świecącej na mnie, ja to ustawiam. Ale jak popatrzeć, to tu nic z przodu się nie rusza. Nic się nie rusza. Nic, ponieważ w tym aparacie ostrość ustawia się za pomocą przesuwania filmu w stosunku do obiektywu, a nie obiektywu w stosunku do, do filmu, jak w polskim Starcie, czy jak w wszystkich Roloflexo podobnych aparatach. I to jest jej takim unikalną rzeczą. Drugą rzeczą, która może nie jest unikalna, ale jest bardzo wygodna, jest to, że Aparat, my musimy ustawić pierwszą klatkę do robienia zdjęć, natomiast następną on już sam odmierza i robi to bardzo dobrze. Ale to wszystko związane jest z jedną cechą, o której trzeba wspomnieć, czyli o zakładaniu filmu do niego. Zakładanie filmu negatywu typu sto dwadzieścia, bo to nie jest film. Ja wiem, że to nie jest film, film to jest wtedy, kiedy jest perforowany. Zakładanie negatywu jest trochę bardziej skomplikowane. Mamy taką dużą blaszkę, którą trzeba wyjąć, dociskową. Dzięki tej blaszce dociskowej to, że on się przesuwa, nie zmienia... Yy, o, fajnie to widać teraz. Widać to na, na tym filmie u góry. Widać, jak yy, przesuwa się wyraźnie cały, cały negatyw w stosunku do obiektywu. Dobrze, ustawmy ten. Zakładamy, najpierw musimy zamienić oczywiście rolkę, bo aparat jak zwykle ma rolkę z prawej strony zostawioną po poprzednim. Wygodne odciąganie, zakładanie to jest, to jest tak, jak powinno być. Tu trzeba oczywiście trafić w ząbki. Sekundkę mi zajmie. O, trafiłem w ząbki. Wkładamy rolkę. Zakładamy rolkę z drugiej strony. Ta już jest bez ząbków, więc nie ma żadnego problemu, wchodzi. Obowiązkowo trzeba teraz, proszę zwrócić uwagę na to, że trzeba wsunąć w tą blaszkę i od razu z blaszki wsuwamy w szczelinę w rolce odbiorczej. O, nie wiem, żeby ona złapała. Ok. Wkładamy. Yy, tu jest, jest napis, w tym wypadku Mamiya Six. Strzałka i ta strzałka, tu jest strzałka, ma być taka jak tam strzałka, to razem musi wejść i w tym momencie dzięki zablokowaniu jest, ciągniemy, ok, zamykamy. Patrzymy teraz przez wizjer, szukając cyfry jeden. Jeszcze nie. Są po kolei z kreseczki, kropeczki i, i jest jedynka. Jakbyśmy spojrzeli teraz z góry, to tu też widzimy jedynkę i tu mieliśmy jedynkę. Możemy już zamknąć i w tym momencie przestać się przejmować naszym licznikiem zdjęć. Co musimy zrobić? Musimy ustawić, najpierw zacznijmy od światła, czyli mierzymy jakieś światło, ustalamy parametry ekspozycji, wychodzi nam sto dwadzieścia pięć na pięć i sześć. Mamy czas sto dwadzieścia, yy, mamy czas sto dwa, sto, a nie sto dwadzieścia pięć, ale to jest mała różnica. sto zamiast pięć i sześć, drugim pierścieniem tu z tyłu, tu jest przysłona pięć i sześć. O, żeby wykonać jeszcze zdjęcie, musimy naciągnąć migawkę. Za każdym razem musimy naciągnąć migawkę, przynajmniej do modelu mm, Mamiya Six Auto. Był taki model. I teraz co? Patrząc w wizjer, za pomocą pokrętła musimy zgrać plamkę na ustawieniu. Jest. Naciskamy spust. Robimy zdjęcie. Pierwsze zdjęcie zrobione. Teraz należy przewinąć film. Ale on, teraz żeby go przewinąć, to musimy tak, pociągnąć tą do przodu i przewijamy film. I on w tej chwili się sam zatrzyma na następnej klatce. O, na dwójeczce. Nie musimy tam już sprawdzać. Na dwójeczce się zatrzymał. Wykonujemy znowu czynności, czyli pomiar światła, ustawienie yy, czasu, ustawienie przysłony drugim pierścieniem, naciągamy migawkę, ustawiamy ostrość za pomocą pokrętła z tyłu, ustawiamy ostrość i robimy kolejne zdjęcie. I nie da się pierścienia ruszyć. Za pierwszym razem by się dało ruszyć zdjęcie, ale nie wolno tego zrobić po pie- przy pierwszym zdjęciu. Przy drugim już się nie da ruszyć zdjęcia. Co więcej, w środku, jak spojrzymy, to mamy czerwone kółeczko, które mówi o tym, że nie można zrobić zdjęcia. Zresztą się nie da zrobić zdjęcia. Musimy teraz znowu pociągnąć tą dźwignię, ale tak do samego końca, ponieważ do, jeśli nie pociągniemy do końca, musimy wykonać tu dwie czynności. Pierwsze odblokowanie rolki naciągowej, a drugie zdjęcie właśnie tego kółeczka. Jak nie dociągniemy do końca, zostanie nam, jesteśmy w stanie, ale to trzeba zrobić tak, o, do końca i w tym momencie znowu przewijamy do następnej klatki. I nie musimy nawet patrzeć, to wi- wiadomo, że to jest dobrze. No i ustawiamy czas, ustawiamy przysłonę, naciągamy migawkę. Przy czym jeśli nie naciągnąłem migawki, to bez naciągniętej migawki nie zrobię zdjęcia. Naciągam migawkę, robię zdjęcie, pociągam to, tą, tą dźwignię z tyłu, hop. Przewijam do następnej klatki. Naprawdę robi się nim zdjęcia bardzo wygodnie. To jest bardzo przyjemny aparat do robienia zdjęć. Ja dawno tak przyjemnie nie robiłem zdjęć yy, miechowcem. W moim odczuciu, jeśli miałem pokazać yy, aparat miechowy, czyli taki, który możemy łatwo złożyć i schować, yy, żeby go złożyć i schować, yy, to pokaż się na chwileczkę, no, no wychodzi. Trzeba nacisnąć te dwie blaszki. Tu są dwie blaszki, o te dwie. Trzeba jednocześnie nacisnąć i on wtedy się ładnie chowa. Nie ma tego, co jest uciążliwe w niektórych miechowcach, że trzeba najpierw ustawić odległość na jakąś... W związku z tym, że obiektyw się w ogóle nie rusza, to takiego problemu nie mamy. Ja go hamuję, żeby nie stukał za mocno. Tu na górze mamy korekcję odległości, którą ustawiliśmy. Także możemy też wstępnie ustawić, to jest wygodne, to wstępnie <clears throat> pięć metrów. Więc mogę ustawić wstępnie pięć metrów i później już nie ustawiać o, o, ostrości na, na plamkę, tylko od razu zrobić zdjęcie. Jeśli wiem, że Przy pięciu metrach, jeśli ja mam jakąś tam głębię ostrości, powiedzmy, nie wiem, spokojnie metr w tą, metr w tamtą, przy przysłonie pięć i sześć, przy przysłonie osiem to już na pewno, w związku z tym spokojnie mogę robić zdjęcia wtedy bez ustawiania ostrości za każdym razem. Więc to jest też bardzo wygodne. Ogólnie aparat jest jak najbardziej bardzo wygodny do fotografowania. Naprawdę robi nim się zdjęcia bardzo dobrze. Gdybym chciał używać wężyka spustowego, to tu mamy tak, tu mamy gwint do używania mm, takich y, samowyzwalaczy, które możemy na niego nakręcić. Natomiast wężyk spustowy wkręcamy o w to miejsce. Tu, tu. Mamy jeszcze miejsce na akcesoria i coś jeszcze mamy? Nie. Ten akurat tutaj nie ma mm, z możliwości podłączenia lampy błyskowej? Nie wiem. Nie używałem. Nie wiem. Ważną rzeczą, fajną rzeczą, fajną rzeczą w tym, w tym aparacie jest to, że Mamiya jako taka nie produkowała obiektywu, przynajmniej na początku jeszcze. Więc możemy trafić obiektywy różne. W wersji czwartej najpopularniejszym obiektywem jest Olympus. Jest, tak jak tutaj widać na nim Zuiko Olympusa, jest to siedemdziesiątka piątka czy siedem i pół centymetra, światłem trzy i pół. Bardzo dobry obiektyw. Nawet jeśli weźmiemy, robimy zdjęcia spod światło, to widać, że to jest naprawdę bardzo przyzwoity obiektyw. Oczywiście jest to rok czterdziesty, czterdziesty siódmy, pięćdziesiąty. W związku z tym te obiektywy mają mało powłok i one nie będą takie dobre jak obiektywy z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych czy współczesne, jeśli robimy zdjęcia pod słońce. Natomiast jak na tamte lata, to one są bardzo dobre. Można było spotkać też obiektywy od Nikona, a w wersji, spotkałem w wersji, ona się nazywała Camex sześć, Camex sześć, wersja spe-, sprzedawana specjalnie na rynek indyjski, gdzie były obiektywy Minolty montowane dla odmiany. Były Rokkory siedemdziesiąt pięć, wszystko chyba ze światłem trzy i pół. Nie zrobię. Naciągnąć, zrobić. Rewelacyjny aparat do robienia zdjęć, bardzo przyjemny, a do tego jeszcze poręczny. Tak jak szukałem wady, no to co mi przeszkadzało, to mm, nie ma uchwytów do paska. Ja wolę mieć uchwyty do paska, on jest zmuszony do tego, żeby nosić go w pokrowcu, ale to jest tak, że pokrowiec, co jest dziwne w tych, tych, nie ma tyłu w ogóle, no bo jest, nie jest potrzebny. No, ten pokrowiec akurat y, ma urwane łóżka, przez co było, no, trudniej, trudniej było używać to, że mm, nie można go podpiąć y, na tym, na samego aparatu, na, na, na uchwytach, na pasku, ale są drobiazgi. Drobiazgi w porównaniu z tym, że jest to naprawdę jeden z najwygodniejszych dalmierzy.
Z wszystkich różnych dalmierzy, które robiłem, nie tylko średnioformatowych czy mało, małoformatowych, jest to jeden z przyjemniejszych aparatów. E, uczciwie robiło mi się nim bardzo e, dobrze zdjęcia. Wiedząc, że to nie jest nowy aparat, spodziewałem się, że te zdjęcia mogą, znaczy nowy, <laughs> że to jest lata pięćdziesiąte, początek lat pięćdziesiątych, że te zdjęcia będą raczej takie mało kontrastowe, mogą załapać jeszcze jakieś wpadki. Nie, te zdjęcia są równiuteńko, on bardzo równo, ciasno, ale równo odlicza wszystkie klateczki, że nie, żadna mi się nie nałożyła, a zdjęcia wyszły bardzo dobre. Zresztą galerię na końcu puszczę, żeby obejrzeć. Ważne jest to zakładanie filmu do, do niego, które w sumie trzeba sobie poćwiczyć, bo ja za pierwszym razem tak patrzę, mówię, jak to zrobić, jak to zrobić. Przypomnę jeszcze raz. Pierwsze zdjęcie ustawiamy na jedynkę, robimy zdjęcie i dopiero wtedy pociągamy to i przesuwamy pierścień, żeby zrobić następne zdjęcie. Robimy, ta się nie da zrobić zdjęcia, ponieważ się nie da zrobić. Nawet jeśli jest włączony, włączony, czyli mam naciągniętą migawkę i go schowam, to też nie mogę zrobić zdjęcia. Czy nie ma takiego, że przypadkowo naciągnąłem, ojejku, musiałem schować. Nie, ale teraz mogę zrobić zdjęcie. Genialny aparat, dobrze przemyślany. To widać, że osoba, która projektowała ten aparat, chciała zrobić dobry aparat i taki aparat jej wyszedł. Przewijmy ten film do końca. Za każdym razem trzeba ten przewinąć. Migawkę, zdjęcie. Znaczy ja mogę zrobić to szybciej, bo jak naciągnę, to nie, nie robią zdjęcia, przewinę następną klatkę. O. I teraz zróbmy ostatnie zdjęcie, dwunaste. I w tej chwili jak zacznę przewijać, to już nie będzie oporu, bo zrobiło mi dwanaście zdjęć i w tej chwili o, dojdzie do jedynki, tu z góry widać jedynkę i ja mogę w tej chwili, i ważne jest, żeby do następnego filmu nie, za, nie, nie nacisnąć tego, ponieważ on pomyśli, że założyliśmy nowy, no, że założyliśmy nowy film. Teraz mogę przewijać ile chcę. Złóżmy go, nie, nie wolno go stawiać na, na obiektywie w momencie, kiedy jest... O, za mało przewinąłem jeszcze. I wyjmujemy naświetloną rolkę z aparatu i wkładamy. O, ja do niego dostałem w zestawie drewnianą rolkę. Nie wiem, czy tutaj była w nim w zestawie oryginalnie drewniana rolka taka, czy inna, czy to jest, ponieważ takie rolki były jeszcze później w starych negatywach też spotykane, więc nie wiem, czy to jest oryginalna rolka. W każdym razie O, jak ci się trafi Mamiya Six, to jest to moim zdaniem jeden z najlepszych dalmierzy, jakimi robię, znaczy moim zdaniem jest to jeden, jest to najlepszy dalmierz, jakim robiłem zdjęcie, a prawdopodobnie jeden z najlepszych, jakie zostały zrobione z miechowych dalmierzy, bo nie mówię o innych, z miechowych dalmierzy, w których naprawdę robi się dobrze zdjęcia. Także jeszcze raz dziękuję Januszowi za, Janusz, tobie za pożyczenie mi tego wspaniałego obiektu, aparatu, tobie za uwagę i co? Do zobaczenia. Cześć.